Wczoraj sieć obiegł film, jak grupa nastolatków z Pruszkowa bije innego szesnastolatka, najprawdopodobniej przez to, że nie oddał im pieniędzy, każe mu całować buty i gasi na nim kiepy między innymi. Jak to wszystko wyglądało, co im za to grozi w dzisiejszym odcinku? Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbie w policji bez cenzury. Zapraszam na odcinek.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Wczoraj całą sieć praktycznie obiegł film z tego, jak grupa nastolatków znęca się nad swoim rówieśnikiem. Sprawą zajęła się już policja, jak czytamy na polsat news kropka p l, Pruszków. Nagrywali, jak znęcają się nad rówieśnikiem. Sprawą zajmuje się policja. Grupa nastolatków bije chłopaka, każe całować buty, przypala papierosami jego dłonie oraz próbuje wkładać mu papierosa do ucha. Wszystko nagrywają. Kiedy młodzi ludzie znęcają się nad rówieśnikiem, jedna z dziewczyn odwraca kamerę i pokazuje uśmiechniętą twarz. Sprawą zajmuje się policja. Jako pierwsze zdarzenie z Pruszkowa opisał portal Warszawa w pigułce. Nagrania krążą po sieci. Nie publikujemy ich ze względu na ich drastyczność. No ja też nie będę publikować tego nagrania tutaj na moim filmie. Wiadomo, no myślę, że jest to bezsensowne. Pewnie oglądają mnie też jacyś młodsi ludzie i po prostu bez sensu. Dam wam, dam wam linka gdzieś w opisie filmu i wtedy będziecie mogli sobie sami to obejrzeć, bo to cały czas krąży na Twitterze, to nie jest żadna tajemnica. Możecie sobie zresztą wpisać Pruszków, pobicie, albo po prostu pobicie na necie i gwarantuję wam, że pierwsze newsy, jakie wam wyskoczą, to właśnie będą z dnia wczorajszego albo z dnia dzisiejszego, z godzin porannych, o tym, jak właśnie ten chłopak został pobity gdzieś tam w, w jakimś, na jakimś blokowisku, widać, że to się dzieje. Także myślę, że bez problemu sobie do tego filmu dotrzecie, albo mówię, dam wam link, tylko nie gwarantuję, czy będzie on dalej działał. Widać na nich, jak grupa nastolatków znęca się nad rówieśnikiem. Kopią go, biją, przypalają papierosami. Komenda Stołeczna Policji przekazała Interii, że funkcjonariusze wiedzą o sprawie i prowadzą czynności. Policjanci z Pruszkowa są także w kontakcie z rodzicami ofiary. Nagrań jest więcej. Kolejny film wysłała portalowi Warszawa w pigułce kobieta, która miała znaleźć go na urządzeniu swojego dziecka. Na wideo oprawcy każą chłopakowi przepraszać na kolanach. Z każdym dniem twoja kwota, którą masz do oddania, rośnie o pięć dych. To będzie ważne potem przy naszej analizie. Słychać na filmie. Kiedy nastolatek klęczy, jedna z dziewczyn każe mu pocałować rękę. Te dzieciaki, no bo to dalej są dzieciaki, jeżeli ten to jest szesnastolatek, to myślę, że nie są starsi niż siedemnaście lat. Zresztą widać po filmie, że to są jakieś łebki, po prostu jakieś gówniarze. No ale nie wiadomo, czy mają skończone siedemnaście lat. Jeżeli mają skończone siedemnaście lat, no to wiadomo, nabywają jakby pełną zdolność prawną, mówię o prawie karnym. No i wtedy mogą sobie być sądzeni jako dorośli i najprawdopodobniej tak by sądzeni byli w tej sytuacji, no bo filmik jest, no nawet nie wiem jak to opisać. W ogóle ostatnio jest masa takich wysypów przemocy gdzieś dzieci kontra dzieci, ale film jest y, naprawdę obrzydliwy. Jeżeli chcecie, to sobie go obejrzyjcie, ale jeżeli nie, to będziecie <laughs> naprawdę zdrowsi I możecie tutaj absolutnie tylko oprzeć się na moim opisie. No tutaj nazwanie tego znęcaniem to nie jest precyzyjne tego nazwanie, ale pojawia się ten motyw pieniędzy, tak? Z każdym dniem kwota, którą masz do oddania, rośnie o pięć dych. Więc ja sobie tutaj pomyślałem o wymuszeniu rozbójniczym, ponieważ kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej przemocą, groźbą zamachu na życie lub zdrowie albo gwałtownego zamachu na mienie doprowadza inną osobę do rozporządzania mieniem własnym lub cudzym, albo do zaprzestania działalności gospodarczej, podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat dziesięciu. Dla mnie tutaj jak złoto. Myślałem też o rozboju, no ale tam nie doszło bezpośrednio do rozporządzania mieniem, bo tutaj jest napisane, kto kradnie używając przemocy wobec osoby lub grożąc natychmiastowym jej użyciem albo doprowadzając człowieka do stanu nieprzytomności lub bezbronności, podlega karze pozbawienia wolności od lat dwóch do dwunastu. No tutaj nie doszło do fizycznego przekazania pieniędzy, ale myślę, że to wymuszenie rozbójnicze jak najbardziej. I w tym momencie to jest no, jedno z najcięższych przestępstw, jakie mamy w kodeksie karnym. I jest to jedno z przestępstw, które są wymienione w takim katalogu w ustawie o środkach przymusu bezpośredniego i broni palnej, gdzie możemy na przykład w pościgu za takim sprawcą oddawać strzały w celu jego ujęcia. Także no, gatunkowo jest to bardzo ciężkie przestępstwo. Myślę, że pajda tutaj dla tych łebków będzie dosyć duża, tylko już widzę to wypłakiwanie rodziców tych sprawców, o, bo oni są młodzi, to były tylko takie żarty. Tak samo jak teraz jest z tym psem. Nie wiem, czy kojarzycie tą sprawę z zeszłego tygodnia, gdzie tam łebki się znęcały nad psem widłami. No już widziałem, że burmistrz tego miasta, tutaj moja koleżanka mi to podesłała w ogóle na Instagramie, także pozdro. Burmistrz tego miasta już ich usprawiedliwiał, że no każdy ma prawo popełniać błędy, każdy ma tam prawo do drugiej szansy, każdy ma prawo do drugiej szansy, ale kurwa bez przesady. Myślę, że tutaj jeszcze można by było podciągnąć zarzut pobicia, po prostu udział w bójce lub pobiciu, artykuł sto pięćdziesiąt osiem. Kto bierze udział w bójce lub pobiciu, w którym naraża się człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo nastąpienie skutku określonego w artykule sto pięćdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt siedem, chodzi o rozstrój zdrowia, podlega karze pozbawienia wolności. No tutaj byłaby dysproporcja sił, bo to jest ważne w pobiciu, żeby była dysproporcja sił, czyli na przykład we dwójkę bijecie jednego, tak, albo we trójkę, tak jak właśnie było na filmie, no bo tam kilka osób się nad tym chłopakiem pastwiło. Także tutaj zarzuty pobicia według mnie też jak najbardziej, ale co jest najśmieszniejsze, moi drodzy, w całym tragizmie tej sytuacji, ponieważ była tam taka dziewczyna, która nagrywała, tak? Tam jakieś chłopaki na początku biją tego typa, tam jakieś łokcie lecą, potem jakieś dziewczyny robią mu ugachy na karku, na dłoniach, jedna próbuje mu w ogóle peta do ucha wsadzić. Potem jest to cała akcja z całowaniem butów, oni go tam gdzieś po nazwisku nazywają. Pada to całe hasło, że o tym sianie, tak? Że ten chłopak ma oddać im siano i że z każdym dniem ten dług rośnie o pięćdziesiąt złotych. No i to wszystko nagrywa jakaś tam dziewczyna, której nie widać na całym nagraniu, a potem oczywiście bardzo mądrze, no gratuluję inteligencji, pokazuje swój wizerunek na nagraniu, robi tak, no i nagranie się kończy. Jeszcze się śmieje do tego, jest uradowana całą sytuacją.
Ta uradowana pani, którą tak niesamowicie bawiło, że jej rówieśnika, czy tam jakiegoś, powiedzmy, kolegę ze szkoły ktoś bije, przypala papierosami, każe mu całować buty, bo widać, że pani to sprawia niesamowitą wręcz przyjemność i radość na całym nagraniu. Pisze ta bidna dziewczyna. Dziewczyna w mediach społecznościowych tłumaczy się z zdarzenia. Bardzo bym prosiła o nierozpowszechnianie mojej <laughs> twarzy nigdzie i niepowiązywanie mnie z tą całą sytuacją, ponieważ ja tylko nagrywałam, ponieważ zostałam poproszona o to, a że jestem głupia i nie umiem powiedzieć nie. No widzicie, jaka bidna, nie umie powiedzieć nie, ona tam nie chciała absolutnie być, a ten uśmiech, a ten uśmiech to się pojawił, bo akurat ktoś przechodził się na skórce od banana pośliznął. No po prostu cóż za przypadek, w ogóle jej to nie bawiło. Nie dotknęłam tego chłopaka, jest mi wstyd, że tam byłam, czytamy dalej. A i proszę o niepisanie komentarzy typu będziesz mi lizać buty, skoro mi nikt butów nie lizał. Nikomu nie kazałam tego robić, nie dotknęłam tam i jest imię ofiary, twierdzi dziewczyna. Największa ofiara całej sytuacji. Wyobrażacie sobie to? Dziewczyna się usprawiedliwia tym, że no była na tyle łaskawa, że nie dotknęła tego chłopaka, nie pobiła go. I w ogóle ona była tam przypadkową ofiarą całej <laughs> sytuacji, bo jest na tyle mało asertywna, że nie potrafi powiedzieć nie. Cóż za biedna młoda niewiasta, no. Boże, jakie nieszczęścia chodzą po ludziach. Nie, laska, jesteś takim samym patusem jak ci wszyscy, którzy uczestniczyli w tym. Widać dokładnie na nagraniu, że sprawia jej to radość, że się śmieje z nieszczęścia tego chłopaka, że biedny chłopak leży na ziemi, zasłania się rękami, ludzie go tam okładają, jacyś inni, chociaż nazwanie ich ludźmi, myślę, że tutaj to jest grubą przesadą i obrazem dla gatunku ludzkiego. Robią mu ugachy, grożą mu, że ma oddać jakieś tam siano, podejrzewam domyślnie, jak nie, to po prostu dostanie kolejny wpierdol. Laska to nagrywa, pokazuje sobie jeszcze tak, wszystko jest zajebiście, chillera, esa byki, esa. Śmieje się z tego, po czym robi się ofiarę w internecie. Kurwa, jestem bidna, ja oni mi, ja nie umiem odpowiadać nie i to jest w ogóle przez przypadek tam byłam, w ogóle mnie to nie, nie śmieszyło.
Zostaw pan, nie ruszaj pan, ja nic panu nie zrobiłem.
Serio? Dramat. No życzę jak najsurowszych konsekwencji tutaj całej gównażerii. Mam nadzieję, że będą sądzeni jako dorośli wszyscy i po prostu pójdą do więzienia, bo są przestępcami. Miejsce takich ludzi jest w więzieniu. Zaraz będzie płacz, bo to moja córusia, ona w ogóle nie wiedziała, co robi, każdy ma prawo do błędów, tak? To powiedzcie to temu chłopakowi, którego poniżyliście, spuściliście mu w pierdol i gasiliście na nim pety. Każdy ma prawo do drugiej szansy, ale też każdy ma prawo do godności i tego, żeby nie być pobitym po szkole. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja zapraszam na mojego Patronite'a, gdzie możecie wesprzeć mój kanał, na mojego Twitcha, gdzie streamuję jakieś gry, Instagrama. Trzymajcie się i hej.